Witajcie kochani. Dziś tak troszkę bardziej odświętnie, ale zbliża się czas sabatu Samhain. Właściwie już weszliśmy w ten, w ten taki, można by powiedzieć, świąteczny czas, bo to czas spotkań z najbliższymi, spotkań z tymi, którzy przeszli przez bramę śmierci. Właśnie w tym czasie mogą do nas wrócić, mogą przyjść. Mają też jak naj... Mają też wiele energii w tym czasie, żeby się z nami skomunikować, pokazać, że są. I my też mamy teraz właśnie wyjątkowy czas, by okazać im swoją miłość. I u nas ten czas się zaczyna właściwie od dzisiaj. W kulturze meksykańskiej dzisiaj świętuje się powrót tych braci najmniejszych, naszych ukochanych zwierzątek zza tęczowego mostu. Tak, bo <laughs> one też mogą nas odwiedzać. Niekoniecznie tylko dwudziestego siódmego października. Mogą <laughs> przychodzić też w inne dni, ale, ale dziś jest ten dzień poświęcony specjalnie dla nich. Można im zapalić świeczkę. Nie wystraszyć się, jeżeli gdzieś coś nas pomizia po nóżce, przypomni o ukochanym kotku, piesku. Przyjdą wspomnienia, niech to będą miłe, piękne wspomnienia, niech budzą w was uczucie miłości, niech oni czują, nie tylko ci naj-, bracia najmniejsi, ale też pozostali, którzy przychodzą, nas odwiedzają, niech czują naszą miłość, że jesteśmy szczęśliwi z tych odwiedzin, bo to tak naprawdę jest radosny sabat. I możemy się cieszyć bliskością tych, którzy już odeszli. No nie dla wszystkich jest on radosny. trzydziestego października jest dzień specjalnie poświęcony osobom, duszom zagubionym, zapomnianym. Dla tych, o których już nikt nie pamięta, o których nie ma kto już pamiętać. Warto im wtedy zapalić świeczkę, warto o nich pomyśleć, bo często zostają tutaj dłużej, zostają na ziemi, żeby komuś pomóc, pomóc komuś z rodziny, ale z czasem zapominają, po co zostali i nie wiedzą, jak pójść dalej. I tu właśnie z tego miejsca dla wszystkich, <laughs> którzy poczują, zapalcie proszę świeczkę dla tych, dla tych zapomnianych, dla tych, o których nikt nie pamięta. No co, a niedługo Samhain albo dziady.